Witajcie kochani! Przed Wami pierwsza lekcja z serii Moc Osobista. Podczas tego wykładu dowiecie się, gdzie szukać w sobie mocy osobistej, jakimi metodami do niej dotrzeć oraz przede wszystkim, jak ją poszerzyć, powiększyć, wyeskalować nią na cały świat. Kochani, postanowiłam tworzyć dla Was te zajęcia, to szkolenie za darmo, ponieważ większość z Was nie dotarła nigdy do tego punktu, w którym uważa siebie za osobę czyniącą, uważa siebie za osobę, która jest uprawniona, która może, która powinna być właśnie tą zmianą, którą pragnie zobaczyć w świecie, tak jak mówił Dalaj Lama. W związku z tym pokażę Wam i zobowiązuję się w tym momencie do tego, gdzie w Was leży ta moc, którędy jej szukać, a przede wszystkim jak ją wykorzystać ku temu, by wszystko to, czego pragniecie, wszystko to, co macie zapisane naturalnie w przyczynie swojej duszy, w celu swojej duszy na tę inkarnację, mogło się wypełnić zgodnie z najwyższym źródłem i zgodnie z Waszą własną wolą. Kochani, większość z Was zastanawia się nad tym, co różni takie osoby jak ja, takie osoby jak inni czyniący od Was. Powiem tyle, odwaga. Dlatego, że większość z Was, z racji tego, że znajdujecie się na Ziemi w czasie, który nazywamy czasem wodnika, erą wodnika, większość z Was to dusze, które realizowały się wcześniej albo na zasadzie walki, albo na zasadzie magii. Jest to bardzo istotne, żebyście to zrozumieli, ponieważ bardzo duża część osób znajdujących się w tej chwili na Ziemi to osoby, które zeszły tutaj z własnej woli, poza warunkiem karmicznym, poza koniecznościami inkarnacyjnymi. Tak więc jesteście tutaj po to, żeby czynić, a dokładniej, żeby wygrać. Kochani, w tych czasach zalogowaliśmy się wszyscy na jednej płaszczyźnie, w jednym czasie, niekiedy nawet w jednej przestrzeni, ażeby nie tyle udowodnić sobie, co żeby przepracować, przenieść przez świat swój archetyp oraz zwyciężyć go, a dokładniej doprowadzić go do momentu, do punktu, w którym na każdym poziomie waszej egzystencji jesteście zwycięzcami. Kochani, inne dusze w te czasy nie zeszły. I teraz już wyjaśniam dlaczego. Głównie dlatego, że zwróćcie uwagę na to, jak odbywała się rewolucja przemysłowa, jak odbywa się ewolucja społeczeństw, jak odbywa się również i programowanie społeczeństw przez agendy, przez oczywiście iluminacką piramidę i przez wszystkie te osoby, które usiłują w pewien sposób, w hierarchiczny sposób władać innymi. Zwróćcie uwagę na to, że każdy z tych systemów zakłada pewnego rodzaju niewolnictwo. Zakłada również pewnego rodzaju lepszość i gorszość surowca ludzkiego. I nawet uwaga, ci ludzie nie widzą waszych imion, nie widzą waszych nazwisk, nie widzą waszych twarzy. Dla nich jesteście dokładnie surowcem. Niekiedy liczbą, niekiedy podatnikiem, ale przede wszystkim masą. I teraz, kochani, dopóki wy postrzegacie siebie tak samo, jak oni was postrzegają, to z tego archetypu nie wyjdziecie. Niezależnie z czym przyszliście, niezależnie w jakich kodach lubiła dusza realizować się wcześniej, niezależnie czy był to kod, załóżmy, Mario Magdaleński, czy też był to kod męczenniczy, czy też z jakiegoś innego powodu wybraliście sobie pewnego rodzaju archetyp, który dusza naturalnie swoją naturalną rutyną realizowała. Tutaj jesteście po to, żeby to przemyśleć, zastanowić się, co jest naprawdę wasze, co jest naprawdę głęboko w was samych, przede wszystkim czego chcecie i do czego dążycie. Więc uwaga, to szkolenie nie odbędzie się bez waszej, bez twojej pomocy. Właściwie jestem tutaj tylko kontekstem. Jestem tutaj Morfeuszem, który podaje Ci na dłoniach dwie pigułki. Oczywiście możesz wziąć jedną i drugą i popić Coca-Colą, a jak lubisz mocniejszą imprezę, to jeszcze czymś gorszym. Chociaż niewiele jest gorszych rzeczy na tym świecie. Ale z mojego własnego przykładu polecałabym Ci jednak się zastanowić, ponieważ to, co zobaczysz, nie może zostać przez Ciebie odzobaczone. W związku z tym, jeżeli zobaczysz to wideo do końca, jeżeli obejrzysz to wideo do końca, to nagle może się okazać, że w tym takim Twoim podsumowaniu Twojej osobowości, podsumowaniu Twojej ścieżki, gdzieś tam na marginesach będziesz musiał zanotować, że jesteś leniuszkiem, albo że wcześniej nie przyjmowałeś do wiadomości tego, co Twoja intuicja od zawsze oznajmiała Ci jako prawdę o Tobie. Więc uwaga, pierwsze oznaczenie, danger, danger, to wideo jest bardzo niebezpieczne. Dla każdej osoby, która pragnie komfortu i tylko komfortu. Kochani, ja ze swojej strony jestem tutaj po to, by nauczyć Was najbardziej nielegalnej rzeczy na świecie. Absolutnie najbardziej nielegalnej. Tak cholernie nielegalnej, że samo pomyślenie o tym jest nielegalne. Jestem tu po to, żeby Was nauczyć myśleć. Jeżeli chcecie to czytać, powiedzmy drobnym druczkiem, również i po to, żeby nauczyć Was, jak działa Wasze własne DMT, jak działa Wasza szyszynka oraz przede wszystkim, jak z tego skorzystać na co dzień. W związku z tym, słuchajcie, Wasza moc osobista jest czymś, co kolekcjonujecie przez całe swoje życie fizyczne, lecz i także, co kolekcjonuje Wasza dusza, czyli Ty na poziomie duszy, bo dusza nie jest niczym zewnętrznym, zawsze to podkreślam, od początku Twojego biegu inkarnacyjnego. Więc wyobraź sobie ten moment, w którym Ty jako kropla źródła rozpoznałeś swoją przyczynę, w którym Ty jako iskra Boga poczułeś, zaistniałeś w tej wiedzy, zaistniałeś w tej wierze, że istniejesz o czymś, o jednej konkretnej rzeczy, o jednym konkretnym celu, bądź o jednej konkretnej metodzie realizacji energii w materii. Już wyjaśniam. Moja dusza istnieje, jej przyczyna istnieje o wolności. Jestem tutaj po to, i to akurat już cel inkarnacyjny, by uwolnić artystów. I dlatego, że narody budzą się artystami, dlatego, że to artyści przeważnie są prekursorami, którzy wytyczają ścieżki dla ludzkiej wyobraźni, wytyczają ścieżki dla ludzkiej inspiracji i przede wszystkim to właśnie oni, dzięki otwartej koronie, dzięki inspiracji, którą się posługują na co dzień i która notabene jest ich pracą bardzo często, powodują określone pływy, mody i trendy. I słuchajcie, i tak było zawsze, ale w dzisiejszych czasach ten proces nie odbywa się samoistnie. Zwróćcie uwagę na to, kiedyś osoba, która wyjątkowo grała na skrzypcach, mogła zostać zauważona, doceniona, jej talent był rozwijany.
W tej chwili kształtowanie takiego człowieka, który ma talent, raczej odbywa się od drugiej strony, czyli określona wytwórnia, określona, załóżmy, pozycja władzy potrzebuje osoby, by nakarmić jakiś target, tworzy popyt, tworzy podaż. W międzyczasie w tym oczywiście istnieje gdzieś tam ta osoba z talentem, natomiast wcale nie jest to stworzone po to, cała machina nie istnieje po to, by ten talent rozwijać. Cała machina istnieje po to, by ten talent obudzić, w jakiś sposób nim zacząć manipulować, a następnie z tego talentu skorzystać. I uwaga, żyjemy w świecie, w którym obudzenie talentu niekiedy bywa bardzo, bardzo niebezpieczne. W związku z tym druga lampeczka Danger, Danger, to wideo, lecz i także każde kolejne wideo z serii o mocy osobistej może budzić Wasze talenty. I teraz jeżeli słyszę Was, jeżeli słyszę Wasze myśli, to słyszę takie hurra, pi, mam 50 lat, nie mam pojęcia, jaki mam talent, super, nareszcie się dowiem. Naprawdę super? Jeżeli okaże się, że masz talent do pisania tekstów, to wyobraź sobie, że godzina 5 rano to jest idealny moment, kiedy Ty na poziomie duszy obudzisz siebie na poziomie ciała, zrobisz takie wake up, wake up i będziesz musiał to zapisać. Kochani, talent jest obowiązkiem. Talent jest pewnego rodzaju darem, który my na drodze poznawania swojej mocy osobistej oczywiście odkrywamy. Jest to proces jak najbardziej naturalny, ponieważ moc osobista kształtuje się między innymi właśnie poprzez talenty. I teraz, kochani, do naszej mocy osobistej my dochodzimy nie tylko na przestrzeni swojego współczesnego życia, tego życia, w którym mogliście kliknąć ten mały tutaj trójkącik na YouTubie i możecie mnie widzieć, lecz od samego początku, gdy narodziliście się w źródle. Od samego początku, gdy na poziomie duszy zdecydowaliście, że zejdziecie w warunek materii, by doświadczać siebie w działaniu, czyli by stać się Bogiem w działaniu. I słuchajcie, w związku z tym od samego początku każdego waszego biegu inkarnacyjnego, aż do drugiej daty w Wikipedii, czyli do daty śmierci, wy zdobywacie określone umiejętności. Zdobywacie doświadczenia, zaliczacie magiczne momenty, jesteście szczęśliwi, macie wspomnienia, marzenia, plany i to wszystko, absolutnie wszystko, co czynicie, wszystko, co kiedykolwiek zapisaliście w sobie za pośrednictwem któregokolwiek ze zmysłów fizycznych, jest budulcem dla waszej mocy osobistej. Jest waszą metodą, jest waszą drogą do tego, byście w pełni przejawili sobie, najpierw sobie, a następnie światu swoją postać. I teraz słuchajcie, patrzycie na mnie w tej chwili i wydaje wam się, o czym ona do mnie rozmawia. <laughs> Widzę tę minę, uwaga, mogę was nawiedzać w nocy. <laughs> W każdym razie, jeżeli nie jesteście przekonani do końca, chciałabym, żebyście, i tu uwaga, bo rozdaję zadania domowe, chciałabym, żebyście stworzyli na swoim komputerze folder. Dokładnie załóżcie sobie taki katalog, w którym no, nazwiecie go Moja Wspaniałość lub też Wspaniałe Ja, lub też Ja Supreme. Jakkolwiek chcecie to nazwać, byleby była to wasza koronacja waszego życia.
I już wyjaśniam. Chodzi o to, byście do tego katalogu w każdym osobnym pliku tekstowym spisali, uwaga, każdy swój sukces. Każdy jeden swój sukces, który kiedykolwiek zaliczyliście. I niezależnie od tego, czy tym sukcesem jest zdobycie medalu w konkursie pływackim w drugiej klasie, czy tym sukcesem jest Nagroda Nobla, jeżeli słuchają nas nobliści, a nie wątpię w to, przynajmniej przyszli. Więc każdy z tych sukcesów opiszcie w pliku tekstowym i napiszcie, kiedy go zdobyliście, ewentualnie jak się czuliście. W każdym razie celem jest to, by w Waszym katalogu pojawiło się jak najwięcej tych sukcesów. Możecie dorzucać tam zdjęcia, które świadczą o Waszym sukcesie. Jeżeli sukcesy Wasze są niewymierne, a polegają na przykład na tym, że doskonale przeszliście jakiś bardzo trudny dla siebie proces, po prostu nazwijcie ten plik tekstowy nazwą Waszego procesu, a następnie zamieśćcie to w tym katalogu, opiszcie to, poświęćcie każdemu sukcesowi minimum 5 minut. I kochani, to jest zadanie, które wykonujecie przez około tydzień do 10 dni. Postarajcie się, ażeby każdego dnia przypomniał Wam się chociaż jeden malutki sukces. Właściwie możecie poczuć się rano jak pszczoły, które wylatują w cały dzień, na łąkę całego dnia, pomiędzy wszystkie sekundy i wszystkie godziny i z tego czasu zbieracie w swojej pamięci, w swoich dłoniach, w swoich notatkach informacje, wspomnienia, lecz i także całkiem nowe sukcesy. I te sukcesy następnie przynosicie do ula, czyli do swojego katalogu. I teraz tak. Po okresie, w którym tworzycie ten katalog bardzo, bardzo intensywnie, nadchodzi taki czas, w którym zastanawiacie się, co jest waszym sukcesem, a co nie. I to jest ten pierwszy punkt, który mnie najbardziej interesuje. Katalog jest bowiem tylko taką wprawką. Oczywiście uzupełniajcie go na co dzień. Jest bardzo istotne, żebyście go mieli, ponieważ, uwaga, większość z nas ma tak skonstruowaną psychikę, że jeżeli chcemy przypomnieć sobie dowody, jakieś fizyczne, namacalne konteksty, które przekonują nas o tym, że jesteśmy absolutnie zajebiści, to mamy z tym totalną trudność. Wystarczy, że macie katar, źle się czujecie, już cały dzień jest do bani, już cały świat lepiej, żeby nie istniał. Więc o wiele łatwiej jest dzisiejszemu współczesnemu człowiekowi w pewien sposób równać w dół, w pewien sposób odnaleźć wszystkie te momenty, które mają z nami koherencję na frekwencji bardzo niskiej, które wręcz w taki sposób, powiedzmy, nawet bardzo niebezpieczny dla naszej psychiki, bardzo bliski kreowaniu stanów depresyjnych, przypomina nam, że może jednak jest coś, nad czym powinniśmy pracować lub też, że nie do końca dobrze nam w tej rzeczywistości idzie. Tak więc, kochani, pamiętajcie, że ta metoda nie jest po to, by przechytrzyć swoją psychikę, ale po to, żeby się z nią dogadać i po to, żeby nasza psychika, czyli nasz genialny superkomputer, nareszcie zaczął działać tak, By dusza mogła zaprogramować go idealnie dla siebie, idealnie dla tego, żeby swój cel wypełnić. I teraz uwaga, każdy malutki sukcesik, każda kolejna rzecz, wszystko, co możecie tam przynieść, jest powodem, dla którego warto się ucieszyć. I oczywiście ja tego nie wymagam, żebyście siedzieli przed tym monitorem i się śmiali jak głupi do sera, bo też nie o to chodzi, ale chodzi o to, żebyście po tygodniu, po 10 dniach zajrzeli do takiego katalogu i nawet jeżeli wydaje Wam się, że nic Wam w życiu nie wyszło, to jednak ten sprawdzian z trzeciej klasy podstawówki albo ta matura zaliczona na 5, to jest całkiem spora sprawa, bo tak właściwie dużo osób nie może się tym pochwalić. To jest coś, co Was wyróżnia. Kochani, zbierajcie takie blaski z całego etapu swojego życia i w momencie, kiedy będziecie mieli tych plików kilkanaście, kilkadziesiąt, obiecajcie mi jedną taką malutką rzecz. Spędzicie z tym katalogiem, czytając to, co zapisaliście od początku do końca, co najmniej 11 minut. W momencie, gdy to zrobicie, wasza stara wiedza, wasze stare wspomnienia, to co zapisaliście, wasze własne słowa zamieszczone w tym miejscu zbudują Wam waszą obecną frekwencję nastroju, czyli bezpośrednio napiszą waszą wibrację. I teraz niezależnie od tego, czy będą to sukcesy ogromnego kalibru, bo może komuś z Was udało się kupić Google'a, nie wiem, <laughs> życzę powodzenia, czy są to sukcesy malutkiego kalibru, na przykład nie zabiliście pająka ostatnio, a mieliście ochotę, to wszystkie te sukcesy przełożą się na to, że Wy we wnętrzu siebie, jak i również w swojej własnej biochemii wyświetlicie sobie jeden komunikat. Jesteście w porządku i idziecie do góry. I teraz uwaga, taki katalog ma swoją własną grawitację. To jest troszeczkę tak, jakby każda z tych rzeczy, którą tam zamieściliście, miała swoją własną aurę, miała swoją własną barwę, swój własny ciężar, swój własny dźwięk, czyli innymi słowy, swoją własną frekwencję. I teraz uwaga, im więcej frekwencji sukcesu z przeszłości tam zgromadzicie, tym bardziej wasza podświadomość będzie przekonana o tym, co nazywacie sukcesem. Ponieważ dla większości z Was sukcesem nie jest to, co inni widzą patrząc na Was. Wasze prywatne sukcesy, wasze intymne sukcesy to zupełnie, zupełnie inny zakres. W związku z tym, kochani, wypiszcie tam wszystko, z czego jesteście dumni, z czego się cieszycie i niech w tym katalogu na razie znajduje się tylko i wyłącznie Wasza przeszłość. Po 10 dniach załóżcie nowy plik i w tym nowym pliku wypisujcie te rzeczy, które chcecie zdobyć w przyszłości. I teraz uwaga, pomiędzy Waszą przeszłością a przyszłością zostanie nawiązana pewnego rodzaju nić, pewnego rodzaju więź. Właściwie wydarzenia z przeszłości, zupełnie tak jak jesteśmy umiejscowieni tutaj w czasie, będą przepływały przez Wasz punkt tu i teraz, po to, by stać się przyszłością. Przepływać będą po lemniskacie. Wyobraźcie sobie, jak wygląda taka typowa klepsydra. Na dole znajduje się Wasza przeszłość. Wy jesteście w samym środeczku, w tu i teraz. Na górze znajduje się Wasza przyszłość. To Wy decydujecie, będąc tu i teraz, będąc w tym przewężeniu, co z Waszej przeszłości ma prawo stać się Waszą przyszłością. Więc do tego katalogu, do tego pliku tekstowego, w którym wypisujecie swoje sukcesy z przyszłości, zaproście te sukcesy, Nawet te bardzo podobne do tych przeszłych, które Waszym zdaniem rozświetlą Wasz dzień, nastrój, uśmiech, humor. Jeżeli jest tam Wasza nowa waga i wiecie, ile ona wynosi, wpiszcie to. Jeżeli jest tam Wasza nowa dieta, Wasz nowy styl życia, jak najbardziej zamieśćcie to. Pamiętajcie jednak, by te rzeczy, które zawierają Wasze aspiracje z przyszłości, miały coś więcej niż tekst. Niech będzie to obrazek, niech będzie to muzyka, niech będzie to dźwięk. Dodajcie do tego katalogu to, co kojarzy Wam się z sukcesem. I od razu mówię Wam, dlaczego jest to konieczne. Dlatego jest to konieczne, bo większość z Was, i tutaj akurat nie oskarżam nikogo imiennie, wymieniałabym 3 lata, ale po prostu ludzka konstrukcja jest tak w tej chwili ukształtowana, że większość z Was nie ma pojęcia, czym jest dla Was sukces. Nie ma pojęcia. W momencie, kiedy ja pytam człowieka, jak wygląda jego sukces, to ludzie zaczynają mówić o tym, że jest to brak długów. Serio? Jak miałeś 5 lat, chciałeś polecieć w kosmos, a teraz sukces to brak długów? Kochani, przez to, że zaczęliśmy być tchórzliwi, jako społeczeństwo, jako nacja, jako cywilizacja, przez to, że przestaliśmy marzyć wysoko, przestaliśmy trafiać wysoko. W związku z tym miejcie jaja i tutaj z ogromnym ukłonem do Waszej odwagi chciałabym Was poprosić o to, żebyście planowali jak najwyżej. Takie znane amerykańskie przysłowie mówi o tym, żebyście celowali w księżyc i nawet jak nie traficie, znajdziecie się pomiędzy gwiazdami. Chciałabym, żebyście też wiedzieli, że w momencie, kiedy zdecydujecie się na to, by swoją wizję sukcesu przekuć w rzeczywistość, potrzebujecie jeszcze tego składnika X, o którym powiem teraz. I teraz uwaga, ostatnia, mam nadzieję dzisiaj karteczka Danger, ponieważ jest to tego rodzaju wizja, tego rodzaju plan, do którego zawsze będziecie próbowali dążyć. I niezależnie od tego, czy będziecie w dobrej wibracji, czy w złej wibracji, będziecie czuli się cały czas jak ktoś, kto idzie po drabinie, więc nie może spuścić z tonu. Ktoś, kto idzie po drabinie, ktoś, kto wspina się po swoim własnym DNA jak najwyżej, w górę siebie, na szczyt swojej istoty, więc nie będzie Was stać na małe smuteczki, nie będzie Was stać na demotywację, nie będzie Was stać na ofeliowanie na łóżku przez 3 lata, tylko po prostu będziecie mieli taki motywator wewnętrzny, imperatyw wewnętrzny. I teraz uwaga, jeżeli kogoś to stresuje, jeżeli ktoś będzie się czuł samodzielnie, jakby sam wyszedł z siebie i stanął obok siebie jako cenzor, jako krytyk, jako ktoś, kto szczypie po tyłku, żebyście weszli jak najwyżej, to słuchajcie, o tym będzie druga lekcja, w jaki sposób przebudować swój stosunek do siebie. Natomiast w tej chwili chciałabym, żebyście utworzyli, bądź też przygotowali się w dogodnym dla Was czasie do utworzenia takiej jednej, ale bardzo spójnej wizji. Wyobraź sobie siebie w sukcesie. Wyobraź sobie ten kadr rzeczywistości, w którym jesteś Ty i Twój sukces. Wyobraź sobie to na samym początku jako być może scenę, być może film, zaś po paru minutach, kiedy zauważysz, z jakich elementów składa się Twój sukces, czy zawiera on element muzyki, czy zawiera on sztukę, czy zawiera on horrendalne ilości pieniędzy, czy zawiera on delfiny w Twoim własnym basenie, co nie polecam, bo delfiny naprawdę potrzebują bardzo dużo pływać.
Więc, ale nie ograniczam Was w Waszych marzeniach, oczywiście, to jest Wasz wybór. Tak więc Wy na samym początku zastanówcie się, z jakich elementów ten Wasz sukces, taka korona życia, szczyt życia mógłby się składać, a następnie w swoich myślach zróbcie temu zdjęcie. I kupcie sobie bądź przygotujcie kartkę papieru. Może to być piękna kartka, którą uczynił dla Was jakiś artysta. Może to być po prostu papier czerpany albo nawet kartka w kratkę. To jest nieistotne. Istotne jest to, żebyście na tej kartce wypisali, tak jakbyście tworzyli ramę od obrazu, wszystkie te elementy, które się składają na Wasz sukces. Zaś w środku zamieszczacie swoje zdjęcie. Może to być Wasze aktualne zdjęcie, może to być zdjęcie, powiedzmy, poprawione lekko ręką grafika, jeżeli Wasz aktualny wygląd nie jest tym, do którego dążycie. Może to być ciało Gisele Bündchen z Twoją głową. To nie jest istotne. Istotne jest to, że na samym środku to Ty podkreślasz swoją tożsamość. Jeżeli znajdujecie się na takim etapie wyparcia swojej istoty, że Wasze zdjęcia wydają Wam się obmierzłe i generalnie cały plan wyrzucacie do kosza, to nie musi być tam zdjęcia, wystarczy, że będzie Twój odręczny podpis, Twój sigil, czyli jak to ludzie mówią, parafka. W wyniku tego, słuchajcie, wszystko to, co znajdzie się na zewnątrz, stanowi ramę Twojego życia, a w samym środku znajdujesz się Ty jako Twój sukces, Ty jako arcydzieło swojej duszy, Ty jako ktoś, kto pozwoli sobie na to, by cała moc osobista, którą zbierałeś przez eony dziejów, cała moc osobista, którą kolekcjonowałeś każdego dnia, gdy dusza miała w sobie życie, gdy i byłeś tutaj na ziemi, gdy byłeś organiczny, gdy marzyłeś, cierpiałeś, tworzyłeś, cieszyłeś się, każda ta jedna kropelka Twojego czasu może do Ciebie wrócić, jeżeli zawołasz i jeżeli dasz sobie do tego prawo. I teraz uwaga. Wszystkie elementy składające się na Twój sukces możesz oczywiście uzupełniać. To nie jest zadanie na ocenę, to nie jest zadanie na czas, to nie jest nawet test wyboru. Jest to wybór, ale nie ma testu. W związku z tym pamiętaj o tym, że Twoje wypisywanie kończy się, gdy dochodzisz do ramy zdjęcia. Na tym zdjęciu zaś pamiętaj o tym, by Twoja twarz, by Twoja postać była szczęśliwa, była uśmiechnięta. Nie publikuj tam zdjęcia, na którym wyglądasz jak po pogrzebie albo jak w trakcie. Nie publikuj tam zdjęcia, które jest Twoim nieulubionym zdjęciem. Opublikuj tam ewentualnie swój podpis, wycięte swoje oczy, bądź po prostu zdjęcie, które bardzo Ci się podoba. Najlepiej, jeżeli będzie to zdjęcie aktualne. I teraz pamiętaj. Taki obraz, to co stworzyłeś, jest obrazem Twojego sukcesu. Jest właściwie dążeniem Ciebie do Twojej najwyższej formy, do stania się arcydziełem swojej duszy. W wyniku czego, jeżeli zrobisz to dobrze, to, a właściwie nie ma powodów, żebyś zrobił to źle, to jest zadanie, w którym nie można się pomylić. Pamiętaj o tym, że cała ta plansza, cała ta kartka stanie się swojego rodzaju Twoim ołtarzem. I teraz uwaga. Jest to tekst, który będzie żywy, jest to właściwie zaklęcie, formuła, która sama w sobie sprawiła, że Ty, dorosły człowiek, mam nadzieję, że dorosły, bo ta sukienka, wiecie, <laughs> dorosły człowiek zastanawiasz się nad tym, Co jest Twoim sukcesem, o co Tobie w życiu chodzi. Więc co znajduje się na kartce? Na kartce znajduje się Twój wizerunek oraz Twoje decyzje. To tak, jakbyś spisał umowę ze swoją duszą i dodatkowo się pod nią podpisał, czyli prawidłowo. W związku z tym, jeżeli czujesz, że do tego, co chcesz zrobić, potrzebujesz trochę więcej spokoju, zawieź swoją kartę do lasu. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz więcej motywacji, siły, sprawczości, połóż ją tak, by promienie słońca na nią padały. Jeżeli potrzebujesz troszeczkę więcej wizyjności, jeżeli potrzebujesz troszeczkę więcej takiego rozmycia nawet sennego, takiej refleksji, upewnij się, że księżyc w pełni zobaczy to, co napisałeś oraz spojrzy Ci w oczy na tym zdjęciu. Kolejna sprawa, pamiętaj o tym, że wszystko na świecie jest pewnego rodzaju frekwencją. Mniej lub bardziej zagęszczoną, dającą się sprowadzić do fali dźwiękowej lub też nieco dalszą, czyli dającą się sprowadzić do barwy, ale wszystko jest frekwencją. Pływamy w morzu frekwencji. Gdy postrzegacie to tak jak ja, postrzegacie fraktalnie. W związku z tym zwróćcie uwagę na to, że każda frekwencja, wszystko to, co macie w rzeczywistości podane jako realne, faktyczne, fizyczne i namacalne, jest czymś, co może Wam przeszkodzić albo Was wesprzeć. W związku z tym, jeżeli otrzymacie kwiaty od ukochanej osoby, te kwiaty Wam się spodobają, ich frekwencja Wam się spodoba, zapach się spodoba, oczywiście możecie wyłożyć nimi Waszą kartę. Jeżeli natomiast pójdziecie na spacer, znajdziecie kamień, który Waszym zdaniem wchłonął całą moc, którą tylko miał do dyspozycji, również połóżcie go tam. Nie musicie palić świec na swoim zdjęciu, aczkolwiek jeżeli będziecie chcieli, by któryś z Waszych sukcesów, tych z przyszłości, tych, które sobie zawołaliście, zszedł do materii, kupcie świecę z pszczelego wosku. Upewnijcie się, że cała Wasza karta jest zabezpieczona, czyli połóżcie ją na talerzyku, najlepiej na talerzyku z bieżącą wodą i odpalcie, lecz upewnijcie się wcześniej, że księżyc nie zalicza tak zwanego pustego biegu. To jest takie działanie, którego nie tworzymy, nie czynimy podczas pustego kursu księżyca. I teraz, kochani, lista tego, kiedy mamy pusty kurs księżyca, kiedy nie, znajduje się oczywiście na Akademii Ducha, znajduje się oczywiście w naszej Księdze Magii, a oprócz tego znajduje się wszędzie w internecie, więc słuchajcie, to nie jest wiedza bardzo tajemna, możecie po to sięgnąć. Chciałabym, żebyście również zwrócili uwagę na to, że po jakimś czasie Wy i Wasz wizerunek Was w sukcesie zaczynacie się w pewnym stopniu do siebie przywiązywać. Zupełnie tak, jakby ta Wasza karta zaczynała mieć pewnego rodzaju frekwencję własną, pewnego rodzaju tożsamość energetyczną. Oczywiście nie jest człowiekiem, nie pójdzie do pracy, nie zje Twojego batonika, nie zrobi mnóstwa innych rzeczy i nie podrze Twojego zadania domowego, więc tego nie wciągnę. Natomiast chciałabym, żebyś wiedział, że ta karta jest czymś, co zaczyna żyć własnym życiem. I z tego też względu Ty możesz poczuć, że potrzebujesz pewnego dnia posypać ją złotym brokatem, który jak wiadomo oznacza bogactwo, a innego dnia chcesz położyć na niej pierścionek swojej babci, ponieważ magia rodowa pragnie Ci pomóc w tym, do czego dążysz. Kochani, traktujcie to bardzo personalnie. Uwaga! Ważne, żeby żadne inne osoby nie miały w pewien sposób wpływu na te Wasze karty. To może być rzecz, słuchajcie, ogromna, wielka, na pół pokoju, a może to być też 5-centymetrowa karteczka z Waszym podpisem. Format tego jest nieistotny. Ważne, żebyście wiedzieli, że jest to Wasz awatar, że jest to Wasza forma, że jest to portret Waszego dążenia do absolutnego, totalnego sukcesu. Natomiast jeżeli chcecie być przekonani, że cały wszechświat pomoże Wam w tym, to na każdy rytuał, na każde działanie anielskie, które tworzymy razem ze sobą, po prostu miejcie to przy sobie. Jeżeli sami ołtarzujecie, jeżeli jesteście rytualistami, nawet jeżeli jesteście początkującymi czarownicami, wiadomo, każdy kiedyś zaczyna, jak najbardziej miejcie to u siebie pod ołtarzem, pod tacą, pod świecą, dlatego że cała moc, którą wytwarzacie, zasila tę Waszą moc osobistą, zasila Waszą tożsamość i przede wszystkim daje Wam więcej siły każdego dnia. Nie tylko takiej siły ze strony słońca, lecz i także takiej siły wizyjnej, siły mentalnej. Chciałabym, żebyście raz na jakiś czas, nawet jeżeli nie macie w zwyczaju spoglądania do swoich notatek już kiedy je uczynicie, wiadomo, gimnazjum i liceum uczy ludzi tego, żeby zapominali dosyć szybko. W związku z tym, nawet jeżeli nie macie tego w zwyczaju, to raz w tygodniu, raz na 10 dni starajcie się spojrzeć na ten wizerunek, starajcie się mieć kontakt z tą planszą, którą stworzyliście i starajcie się, jeżeli jest taka możliwość, położyć coś na niej, bądź też coś dopisać. Dlaczego jest to ważne? Dlatego jest to ważne, bo wyprowadzacie w pewnym sensie komunikat o tym, że chcecie osiągnąć sukces na plan materii. Wyprowadzacie to w stan czynienia. Jak zapewne pamiętacie z Biblii i z paru innych świętych tekstów, na początku było słowo. Następnie słowo ciałem się stało. Wasze słowo, niezależnie czy wypowiedziane, czy mentalne, sprowadzone do postaci fizycznej, zapisane na karcie, jest już faktem fizycznym. Możesz tego dotknąć, możesz to zważyć, zmierzyć. Twoja podświadomość nie zaoponuje, kiedy w wyniku tego, co masz napisane na karcie, ty sięgniesz po lepszą pracę, kiedy w wyniku tego, w jaki sposób postanowiłeś się realizować, ty sięgniesz po stanowisko swoich marzeń albo zaczniesz realizować się w talencie, który się w tobie natychmiastowo, może nie, natomiast z biegiem czasu, po paru tygodniach zacznie bardzo głośno odzywać. I teraz dlaczego? Dlatego, że ćwiczenie to ma za zadanie zgromadzenie pewnej ilości energii wokół Ciebie, pewnej ilości tego, co można uznać za kierunek. Jak wiadomo, bardzo trudno jest rozwijać się w sposób rozproszony. Ja zdecydowanie lubię te formy rozwoju, natomiast ludzie, którzy przychodzą do mnie na konsultacje, czy też ludzie, z którymi mamy w jakiś sposób do czynienia na warsztatach, mówią często o tym, że czują się tak, jakby mieli słomiany zapał. Czują się tak, jakby skoczyli po jedną wiedzę tutaj na godzinkę, na lekcję baletu też na godzinkę, na pływanie też na godzinkę. Kochani, ten etap przypomina zbieranie puzli. Dopiero kiedy zgromadzicie parę tysięcy niekiedy elementów, dowiecie się, co jest na obrazku. I teraz uwaga, jeżeli nie chcecie Czekać, jeżeli nie chcecie zdobywać kolejnych godzinek i zdobywać kolejnych odłamków wiedzy, tak naprawdę nie wiedząc, jaka jest Wasza oś rozwoju, poczytajcie i posłuchajcie przede wszystkim naszej drugiej kamerki, która pojawia się no już za chwilę. Tak naprawdę jest to materiał cykliczny, w związku z tym będziecie mieli do niego dostęp na YouTubie non-stop. I wówczas dowiecie się, w jaki sposób zaplanować, wykreślić swoje osi rozwoju, w jaki sposób ten swój system na siebie napisać, stworzyć i wdrożyć, tak żeby doprowadził Was dokładnie tam, gdzie chcecie dojść. Do punktu, w którym stajecie się arcydziełem swojej duszy, a Wasza moc osobista wraca do Was z każdego miejsca, w którym kiedykolwiek była. Dzięki kochani, zapraszam na kolejną lekcję i mam nadzieję, że odrobiliście zadanie domowe. Będę to sprawdzać. Jeszcze nie wiem jak, ale mogę się Wam śnić. Dzięki!